Witam, cześć, z tej strony Ciastko. Dzisiaj jesteśmy na minigamesach i jest ze mną Natural w drużynie i Miszczu.
Siemano.
No cześć.
I gramy na Enigmę, który też dawno tutaj gościł na kanale już.
Cześć, cześć.
I na Pevora.
Elo.
Dobra, wybraliście jakąś mapkę? Dobra, to... Oha, to na bany hopy, to powodzenia, że ja tam pierwszy dobiegnę. Dobra, to jest mapa pod...
Ale to nie jest dla pany hopy kiepcuchu, tylko my przegraliśmy i oni nas ten.
No nie przegraliśmy, to jest mapa taka, kto pierwszy do broni dobiegnie.
Aha, ty, bo my na siebie też mamy grać.
<laughs>
<laughs>
Dobra, no nieważne.
Nie no
Bez sensu, bez
Nieważne.
dobra, robię
sensu.
Zaraz rób reset i
reset, robię reset.
To weźmie tą mapę, ma bana, ja mam w piździe.
lecimy. Właśnie, łapeczkę w górę proszę zostawić, kanał chłopaków będą w opisie. Mapka ogólnie była u Natuśki już chyba kiedyś.
Była, była.
Nie, nie było ciastko, kurwa, nie
Nie było,
Ale nie ma teraz
pamiętają.
nie było.
minigamesów żadnych nowych, więc no niestety. A ta mapa była spoko, więc zagramy sobie ją jeszcze raz.
Zagrajmy w TT, takie kurde tam były.
Masz.
O, właśnie, no dokładnie.
Masz, masz, 1 na
Co to jest?
Co to było?
1.
Co to było?
No to były
1 na 1 i pierwszy.
A, 1 na 1, okej.
duelsy,
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest AleRabat, czyli darmowa wtyczka do przeglądarki, dzięki której zaoszczędzicie naprawdę kupę kasy, robiąc zakupy przez internet. Po dodaniu wtyczki za każdym razem, gdy będziesz robił zakupy, w prawym górnym rogu wyskoczy Ci okienko z dostępnymi kodami. Dodatkowo AleRabat zawsze wybierze ten najkorzystniejszy. Oprócz tego część wydanych pieniędzy wróci na Twoje konto w postaci cashbacku, w tym wypadku jest to 5,5%. Dodatkowo możesz pobrać aplikację na telefon i mobilnie również korzystać z rabatów. A więc tym sposobem zaoszczędziłem 20 zł i mam satysfakcję, że kupiłem coś taniej. Czystym sumieniem mogę polecić tą wtyczkę, bo sam od dłuższego czasu z niej korzystam, więc jeżeli też nie chcecie przepłacać, to link do wtyczki oraz aplikacji będziecie mieli w opisie. To by było na tyle, widzimy się już w filmie, trzymajcie się, cześć!
duelsony jakieś, no.
Karmienie żółwia.
Aha. Gułag.
Dobra, przechodź, przechodź, dasz radę, dasz radę. Kto to jest? Kto jest?
No ciastko, kurwa, no.
Rysiu, musisz, musisz. Dobra, to już jest chuj, już jest chuj.
<laughs>
Ty patrz! Patrz!
O!
Przejdzie, nie zdążę.
O, nice!
Aha.
Dobrze! Pevor jak
Dobra.
O, Pevor wyeliminowany,
dziurę.
Robiony nam movement i chuj, nie?
dobrze tutaj.
No
Chciałem bunny
Dobrze.
niesamowite.
hopem to zrobić, no ale nie dał rady.
No wiesz, to jest movement Boga tutaj się zameldował.
I co, i teraz kolejna. A, dobra.
Tak.
Teraz ty.
Czemu ja znowu jestem?
Dobra, lecisz, lecisz, Ryszard, lecisz.
Bo jesteś najlepszy w tej konkurencji, nasz team ciebie wystawia, stary, dawaj.
Dobra, przegrał chyba teraz.
No przegrał, stary.
Chociaż? Przegrał.
Ty!
Nie, patrz!
Porobił, bo się
Nie!
Dobrze, co za
zblokował, kurwa.
Co ty pierdolisz?
kiepsu.
<laughs> Jak to
Dobrze.
No.
Na ostatnim jumpie to zjebałem.
duelki?
Ta.
Nie.
No bo on fajnie podskoczył na koniec i tak nie miał jakby, wiesz, cooldowna takiego, żeby
Aj.
O.
Unlucky.
pójść dalej. No laki, no.
Ja drewnem jestem, bo dawno nie grałem w tę grę.
No tłumacz się, tłumacz się.
Ciastko było tylko dlatego, że my zjebaliśmy.
To tak, to tak.
O.
O.
Dobra, kurwa, tłumaczcie się przed wielkim ciastkiem, kurwa.
Tam, tłumaczcie się przed wielkim ciastkiem,
<laughs>
Tak, to patrz, bunny hop odpalam teraz.
dokładnie.
O,
Nie,
Nie, dobra.
dzieciaczek, to jest
nie odpalaj bunny hopa żadnego,
Dobra,
dzieciak, to jest
zostaw to.
to hopa to wychodzę z tej gry pierdolonej.
No co, o co wam chodzi?
dzieciak, dzieciak, kit tak zwany. Dog przy okazji.
Co to jest?
O, to jest dobra, dobra, tek, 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 wiadomo.
Dog, dog.
Dobra, biorę digla.
Dojeżdżaj psów, od razu.
Prawa strona.
No Boże, idźcie se kurwa grać spoceńcy, no.
No ty... Co?
<laughs>
Uspem, nie wierzę.
Jakiś Enigma tutaj leż?
No Enigma coś tam tego.
Gdzie ten szmaciarz?
Nie no,
Masz go? Widzisz go?
Ta.
ten kret wziął Digla, czemu?
Gdzie?
Nie, nie mam.
O
Nie wiem, nie wiem.
Czemu ty Digla wziąłeś,
Boże, no nie no.
Ten kret wziął dikla.
człowieku?
No bo Diglem bym chciał... A, dobra, nieważne.
No, byś chciał Diglem, no.
Jakby się nie padli za zero, to by było git, no.
Ten...
Dobra, jesteś urojeńcem, kurwa, dalej ci się wydaje, że dobrze strzelasz z tego digla,
No.
No bo dobrze strzelam z tego Digla, stary.
kurwa. Weź, człowieku, weź, kurwa. Zabierzcie go do psychiatry.
<laughs>
<laughs> Nie no, Digl to nie jest nasza broń, ewidentnie, naprawdę.
Dobra, to teraz gonitwo z kurczakiem.
Nie no,
Co
Mapa pod
dawaj.
to jest?
Co to jest?
natuśkę, mapa pod natuśkę. No ty, jeden ma kurę i musi zdupcać, no.
O nie, dobra.
Aha! Okej.
Musi oddać komuś kurę.
Kto ma kurę? Kto ma teraz kurę?
Nie wiem. Ja mam kurę? Nie.
Nie wiem, może ja mam.
Let's go, teraz dopiero. We got a new chicken.
Ktoś ma.
Dobra, Dygas, uciekaj, uciekaj.
Czekaj, to kurę chcesz mieć?
Nie muszę mu zabrać?
Nie, kury nie chcesz mieć.
Nie, ty wybuchniesz, wybuchną, kury nie chcesz mieć, kury nie chcesz mieć, człowieku.
Rzuć mu, rzuć mu!
Rzuć, rzuć.
Czekaj!
Jak się
<laughs>
No musisz biec z niego je klikać.
to rzuca?
Dawaj.
O
Nie zdążę.
Nie.
Boże.
Nie wiem, kurwa, bo nie można normalnie, kurwa, jak się strzela, tylko jakieś E, kurwa, z pizdy.
Dobra, uciekaj, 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 Enigma, bo ten debil ma kurę.
Woda. <laughs> Chamie.
<laughs>
Natural złap kogoś, please.
Nie!
Dobrze, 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 dobrze! Dobrze.
Co jest?
Na górę, na górę, na górze jest, na górze jest, na górze. Dwóch na górze masz, dwóch masz. Jeden spierdolił się, spierdolił się.
Kurwa.
Go.
No nie!
Dobrze!
<laughs>
<laughs> A dobrze. Spierdolił się, spierdolił się. Ej, dzieciak, dzieciak.
O chuj.
Jeszcze tych map do końca nie ogarniam.
Niech was Bóg chroni przed
Masz.
Co za fajfus.
dzieciakiem.
Dobra, ciasko, trzymaj peta.
Trzymaj peta.
Jak ja mam go przytrzymać, ty?
<laughs> Trzymaj peta.
Ja pierdolę.
Ja przed Peworem nie, to jest mapa pod niego, bo ma movement.
Ciastko musisz, musisz, musisz.
Ja pewnie dostanę kurę. Aha, świetnie.
<laughs>
Do góry jest, do góry, do góry.
Gdzie jest tata? Jest tutaj, dobra.
<laughs>
Tutaj.
Ej, czemu to tak...
Co się z nim dzieje? Bo ja nie widzę.
Ej, nie da się podskoczyć wysoko na tym gównie.
Nie. No kretynie, nie naciskaj nic, tylko tam po prostu...
Ale nie da się ten, patrz!
Dobra, dobra.
Nie da się wyskoczyć wyżej. Dobra, zjebany ten. Z tym kurczakiem nie dało się wyskoczyć.
Nie da się, patrz.
Ale z kurczakiem się nie dało.
Dało się.
Dało się, no.
Dało się. Ty, to, że ty nie umiesz, to nie znaczy, że się nie da.
Nieważne, no. Nie moja mapa.
Nie bierz tej mapy, dzieciaku.
Nie moja mapa.
No, masz nie brać tej mapy, ja mam w piździe.
Ta. Ale co, to coś z mapy nie będzie, żebym tylko na digle grać, no kur...
No i dobrze, kurwa, pokaż
No i ta, coś dla nas.
Nie, nie, no nie.
skilla na digle.
To może na wówki chcecie?
A daj, może.
No może być.
Obojętnie na cokolwiek.
A jak ten dzieciak od nas tam wchodzi, nawet nie da kolegom wybrać nic.
Może być.
No nie da, nie da.
<laughs>
Tylko od razu, tu, bany, hop, jazda.
Albo to zagrajmy, to zagrajmy. Poróbmy ich na łeb. Dawaj.
To jest Oni wskakują do nas jak coś.
O!
No kurwa!
Da!
Nie no, porobili się jak psa.
Co? Ej, Ryszard, to jest potwór, nie?
<laughs>
On tu wejdzie od dołu, on tu od dołu pewnie wejdzie, dzieciak.
Ajajaj.
Uważajcie, bo tu można tak.
Aha.
Kurwa!
No kurwa, no nie!
Dobra, wy macie raka, kurwa.
No scope'em chciałem go jebnąć.
Wy macie raka tę kurwa.
Dobrze.
Ale lipa.
A ty też mogłeś go zabić przecież, Dygas.
Ej.
Tak, mi spadł na łeb i mnie zabił od razu, a wy, kurwa, strzelaliście przynajmniej.
No nie, no dobra, to... Dobra, powtórz tą mapę jeszcze raz.
Powtórz mapę. Znowu Enigma dostaje strzała,
No ale ty!
Kurwa, to nie zabijajcie mnie na starcie, jest.
lucky, lucky.
Ale to jak to? Czemu?
<laughs>
Bo Pevor zapierdalał tak szybko, go się nie
Co czemu?
Nie, nie mogę, nie mogę, nie można dwa
dało trafić, a Enigmę to łatwiutko.
Nie, ja o dziwo się nie mogę akurat rozpędzić, no, to jest prawda.
razy, nie można dwa razy.
Dobra, ja się teraz rozpędzam.
Mogę to odpalić, mogę to odpalić.
O, a co to jest?
Oni znowu są na górze.
Co to jest?
A dobra, oni tu muszą wejść, jak coś. Co za psy.
No nie strzelaj we mnie, kretynie!
To nie ja.
To nie wiem, ktoś mi zajebał.
To Digle tak to.
<laughs> Zikle.
A ja, kurwa, no ja.
<laughs> Nie strzelaj do mnie, kretynie.
Digle, kurwa.
To ja.
Myślałem... <laughs> Jak on lata, ty!
Ej, co jest?
Co?
Co?
Bez sensu, bez sensu.
No.
Co za...
Dobra, główna mapa jakaś.
<laughs> Zajebałem mu znowu, nie strzelaj do mnie,
<laughs>
Czemu my...
Nie wiem, te minigamesy wtedy też były takim gównem?
kretynie.
Tak, ale nie, czemu my nie możemy latać, tylko kurwa wy?
No bo my gramy w CT, no bo mogę dać zaraz ten, no to idźcie do
Aha.
A później...
góry, ja zmienię zmianę stron po prostu.
Nie, no dobra, jeszcze pograjmy se.
No, dobra. To jeszcze chwilę, no.
A to nie jest kto po prostu wskoczy pierwszy do tego?
Nie, nie, to jest CTTero chyba kręcone.
A, okej.
No dobra, będzie połóweczka, spokojnie.
W końcu, kurwa.
A, ciastek ma dużo wspólnego z półwierzchami akurat.
Dobra, panowie, lecimy z nimi.
Enigma!
<laughs> Na co, skumałem?
Mówisz jakbyś kurwa ten, mówisz jakbyś sam był święty.
No, a to nie, nigdy.
Ała!
Rozlany mam go, kurwa, mam! Nie mam!
Hej, ej, panowie, pomóżcie mi, bo prawo jest.
Jest plecy, plecy Enigma!
Nie wiem, ten Enigma ma cheaty, kurwa, no.
Nie!
O Boże,
Nie!
Mam go, mam!
no nie, no nie, no jakieś...
Bydlaka.
Zabrałem ci coś? Zabrałem ci coś w ogóle? Nie.
No nie, bo to only headshot chyba jest, bo ładowałeś po klacie tak, że się ekran trząsł cały czas.
A, aha. <laughs> No ładowałem, ładowałem, człowiek.
A tak, to jest pistol headshot, no.
Bez sensu, jak są tylko headshoty.
<laughs> Tylko jak narzeka dzisiaj, kurwa.
Kurde nie. No,
Nie da się grać w tej
No, na
stał i narzeka,
mapie.
wszystko, na wszystko.
nie? O, ktoś doskoczył.
Kurwa, prawie!
O kurwa.
Tylko mnie ten młot mnie zepchał.
<laughs>
Dobra, doskoczyłem.
Kurwa, prawie się udało.
All versus all. Tego nie grali chyba. Każdy na każdego chyba. Szukamy broni, broni szukaj, broni szukaj.
Dlatego nie graliśmy chyba. Czy graliśmy?
Kurwa. Nie zdążyłem.
Mogli cię nie zabijać, mogliśmy zrobić to jakoś.
<laughs> No w sumie tak.
Wow.
Ale to nie, bo to pewnie punkty i tak się podsumują tabelowo.
Każdy na każdego, tak?
Nie.
Ta, no, zabij mnie, Rysiu, debilu, zabij mnie.
Ha!
Naturala mogłem zabić, ale oszczędziłem go.
Gdzie te dogi? Ej, kurwa, koduje do mnie. Nie no, same takie sieki dostaję.
Gdzie jest ten fiflak?
W dupie.
Naturalna shifcie przez całą mapę idzie.
Jebany pi... A! Dobra. Środek, środek, tam, tam, no, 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 no.
Kulek nie mam, ty.
Kurwa!
Mam ochmytę. Nie wiem. Patrzę na tabelę i trochę przykro się robi tam u was. <laughs> Rysiek nas kieruje.
<laughs>
No próbuję, no.
Dobra, dobra, ja też już się staram, bez kitu. Nie może tak być.
A, czyli wcześniej się nie starałeś.
Nie, no, starałem się, ale kurde, no ciężko było z tym kurczakiem.
No nie, on to na wyjebaniu, wiesz, o co chodzi.
Dobra, to co jeszcze nie było? Chicken Party było. Dawaj kolory. Musisz stanąć na dobry kolor.
Dobra.
Uważajcie, uważajcie, bo tu spadasz od razu, nie?
Tak, tu powinno być łatwe.
Jaki miał być kolor, kurwa?
No musisz zapamiętać kolor.
Kurwa, ty nie patrzyłem na żaden.
Kurwa.
Nie wiem, gdzie to było. Tu może?
Nie tu?
Ja nie wiem. Kurwa, dobrze,
Nie!
<laughs>
dobrze, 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 wygraj to, wygraj to.
Nie, nie, wygrajcie to, panowie, wygrajcie to. Dacie radę. <laughs> Oni spadli, kurwa.
Ja nie wiem.
O kurwa,
Nie!
A, dobrze, Dygas, ej!
pojebałem, o jeden blok za daleko.
No, oni spadną,
Jest!
Ładujcie w siebie,
Oj.
Jest!
człowieku.
ładujcie w siebie. Nie we mnie.
Oj, oj.
Ja nie wiedziałem, Dygas, ale dobrze, że poszedłem za tobą, wiesz, bo nie patrzyłem na
<laughs>
Dygas też nie wiedział pewnie.
to. <laughs>
Wiedziałem,
No nie.
Nie, Dygas wiedział, Dygas wiedział.
<laughs>
Dygasa zasługa w tej rundzie, dobrze.
<laughs>
Let's go.
Let's go, baby. Oh.
O, no dawaj te minigamesy jeszcze raz.
<laughs> Właśnie, i suba zostawcie, jak ktoś jeszcze nie ma tutaj dzwoneczek, bo to nie może tak być.
Zostaw super!
O, duelki znowu.
Duelki, Bechop i Enable znowu to kur...
Choosing game, choosing game.
Bechop.
Dodge!
Dodge.
O!
<laughs>
Enigma, musisz unikać.
Co to jest?
Stoisz w miejscu i
Dobra, Rysiu,
Okej.
unikasz.
Musisz wejść w to Enigma, wtedy wygrywacie.
Nie, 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 nie. Uważaj, to będzie przyspieszać.
Ryszard, ty jesteś to dobry, dasz radę.
To będzie przyspieszać.
Nie, nie, na chillku. Dać sobie kiedy chcesz, Enigma.
<laughs> No dobra.
Pokaż mu dominację, skacz kiedy chcesz.
<laughs>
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 O, Ryszard.
Ciastko jak podskoczył do góry dwa razy.
<laughs> Cicho.
Ciastko.
Za wolno leci, kurwa.
Skok, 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 skok!
Nie!
O kurwa, ale fart, bo pojebało mi się, jak to szybko zaczęło lecieć, ty.
Jezus, jak dobrze. Skup się, skup się, skup się, człowieku.
Skup się, skup się.
Wygrasz to.
No pomyśl, ciastko, pomyśl!
Nie dam się porobić na łeb, stary.
<laughs> Wygrasz to.
Ole,
O kurwa,
Uuu.
przesunęło go, lecą do przodu.
przesunęło mnie trochę.
Zajebałem mu w czolaka i chuj, nie?
Enigma a kurwa!
Dobrze!
Zjebałem.
Na chuj ty otwierasz ten ryj, tak to skakać nie umiesz, kurwa, jak się odzywasz.
<laughs>
Dobra, zaraz kurwa zobaczymy, jak wy se poradzicie, wy kurwy.
Multitasking.
Soccer.
O, zajebiste.
As.
Dawaj, dawaj. Do bramy musisz.
Tam dajesz, Dygas, dajesz, lecisz. To pewnie kilka razy trzeba będzie.
Nie!
Nie trafił, nie
Kurwa, słupek!
<laughs> Dobrze,
trafił, no nie!
Dobrze, dobrze.
dobrze, dobrze, Dixon,
Słupek
Słupek zajebał.
dobrze.
zajebałem, ja myślałem, że ja kosę będę miał.
Słupek zakurwił.
Zajebiście.
Aj.
Choosing game.
Dawaj jakiegoś climba, o Jezu, nie no, ja jestem chujowy.
Dobra, macie dwie szanse, macie dwie szanse na nas. O, na digielki, dobrze, dobrze, dawaj, Dix.
Dobra, Wazon, musisz, musisz.
Pokaż, że jestem królem digielka.
Wszystko pokaż, pokaż.
Król Digla.
Weź.
Ej, no bo biega tam pet jakiś tył, no spierdalaj!
A bez kitu, jakie skurwysyństwo.
Co?
Dobrze, dobrze.
No ja ci pomagam, tylko ja ci
<laughs>
No nie, to menda zwykła.
pomagam.
Ja
No
Aj, aj, aj.
pierdolę.
nie!
20 HP zostawiłem Krzysiowi.
Ja do naturala ładowałem.
Tak, bez kitu widziałem to.
O, rejs. Nie wygram tego.
O nie.
Esa.
O,
Kurwa mać,
Ale
dominacja.
jest.
pech, ale pech.
Jest!
Zawsze, zawsze wiedziałem, że Pevor to jest dobry racist.
Mogłem nie spierdolić tego kurwa skakania, ale lipa.
<laughs>
Ale dobre to jest to 1 na 1.
Ja
No fajne, fajne
Fajne, fajne.
myślałem, że tam jest tylko to, co było na początku.
Paweł.
Nie, właśnie jest, tam jest tyle minigier, że jak normalnie jakby same minigamesy były.
Dobra. Po tej rundzie swapuję drużyny.
Dobra.
To jeszcze mapkę jakoś znajdziemy. Fajną.
Dawaj na teki jeszcze raz.
<laughs> Dawaj na teki.
No dawaj, dawaj, bo musimy się odkuć.
Nie, na żadne teki. Będzie baj. Można kupować broń jak coś.
Dobra.
O kurwa.
Dobrze.
Boże.
Dobrze.
Jak dojeżdża
Nie wiem, gdzie jest las.
Kurwa, mi jakaś muzyka pierdolona gra tu.
dzieciak tam. To minie.
O.
Co za frajer,
Aweczki wzięli, aweczki, dzieciaczki, dobra,
<laughs>
Dobra.
spokojnie. Dobra, odkuwamy się po tej.
Daj Pevor komendę na stop sound czy coś tam.
Muzykę tu?
A to jak w grze wyciszysz, to nie ma, ja nie słyszę żadnej muzyki.
Ja też nie mam muzyki akurat.
Ja też nie.
A teraz my w Tero gramy.
Okej.
Było 8-2 chyba, nie?
Ta.
Dobra. Ja już nie mam muzyki żadnej.
No ja miałem, teraz też nie mam, ale jakieś gówno mi się odpaliło.
Dobra. Skoro mówicie tam, że był problem, że chcecie sobie polatać, to sobie polatacie, no.
No i dobra.
Dobra, panowie, lecimy z nimi teraz, naprawdę.
Lecimy, lecimy, nie śpimy.
Będzie latane.
Oj tak.
Nie ma wupy.
Właśnie, o kurwa.
Mam.
Bo ono się respi po czasie dopiero.
Co za dziwkarz.
Kurwa, ty, to nie jest takie proste.
No nie, nie, nie. Na dach wleciał nam.
<laughs> Nie, no kurwa mać.
Super, nice. Debil.
Kurwa, od razu czekał na mnie Pevoriusz. Jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Dygas musisz.
Uważaj, bo on z dołu może też, nie?
Okej.
On tam leci, tam leci, czekaj.
<laughs>
O, dostał ty jak...
Ej, kurwa, jak to dostałem, co jest? Leci, leci, leci tam.
Dobrze, robisz to sam, Dygas, robisz to sam.
Z której strony? Teraz tu. Dostał, dostał,
Kurwa!
Nie!
jebnij mu!
Ja pierdolę!
Jeszcze raz, jeszcze raz to musi być.
Jeszcze raz, jeszcze raz to, no jeszcze raz.
Jeszcze, no nie można tego jeszcze raz, mogę to drugie odpalić tylko.
Blokowałem się w jakimś gównie.
No dobra.
<laughs> Rysiek co do nas biegł i plecami do mnie stał.
<laughs> Ale nie, bo ja za pierwszym razem tą rampą do was skoczyłem, ale się tak nie wycelowałem dobrze i się odbiłem. Unlucky to było.
Dobra, to jak chcecie inne, w sensie to samo, ale inne, to jeszcze było tutaj SSG vs Shotgun.
Dawaj.
To było to. To było to, co Ciastko krzyczał, no nie strzelaj do mnie!
<laughs> Tylko kurwa się respi strasznie późno ten. O.
Tak.
Czemu?
Nie wiem, bez sens, bez sens. Te minigamesy są gównem, straszne. Nie gram tej mapy nigdy więcej w życiu, jakby to.
Aha, świetnie, kurwa, nie doskoczyłem tam, gdzie chciałem.
No skopa, mówię, gdzie ten knur? Ty uważaj, on po drabinie to będzie wchodził zaraz.
Czekaj.
Jebane psy.
Dobra, nieważne.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, dajcie to 1 na 1, bo tam dobre te są, albo nie wiem.
Dygas się zabił. <laughs>
<laughs>
Jak ty wyskoczyłeś z mapy, czy co?
Nie, no bo zajebałem mu no-scope'a w nogi i on spadł na platformę, gdzie stałem i zginął.
Pierdolę.
I wyzywa, jaka to mapa niedobra.
No niedobra.
O.
Co to jeszcze jest fajnego?
Zupa z bobre.
Dobra, dawaj to.
Dawaj jeszcze jakąś mapeczkę.
Dawaj. Jebiemy ich. Only headshot. Remember.
Pies, no kurwa mać, jak ten Enigma jest z tego uspa, mnie wkurwia to.
To jak nie widzę, gdzie oni są? Tu jest jeden blisko.
Na respie?
No kurwa, idźcie sobie pograć, człowieku, nie wiem, w pici polo czy coś.
Dobra. Plecy ładuje gdzieś. Chuj gdzieś na plecach jest.
Ta.
O kurwa, na respie u nas.
Kurwa!
Ostatnim nabojem, kurwa.
Jak jebany zaczął kucać, ty!
Kurwa!
No bo recoil mi się zrobił, no to musiałem redukować.
Recoil, pizda chwast, kurwa.
<laughs>
Chyba jest ile? 11-2. Fajne te minigamesy są.
No fajne są właśnie, no. Tylko że szkoda, że takich nie ma większej ilości.
Fajne. Tylko że Dygas jest maruda i mu nie podoba się nic.
Nie, ta mapa jest gównem, nie da się jej grać niestety.
Nie no, Dygas dzisiaj nie wiem, coś jest nie tak z nim dzisiaj.
Coś nie tak, nie wiem. Dawaj te minigamesy, fajne były.
Co się stało, Dygasik?
Może inne będzie.
Dawaj.
Co się miało stać? No chujowa mapa, no chujowa mapa, co mam powiedzieć.
Klikajcie tam ten.
O, climb. Proszę, daj mnie.
Kurwa.
O nie.
Jest!
Dobra, wjeżdżasz,
No nie ze mną jeszcze, no nie!
Dobrze!
<laughs>
wjeżdżasz to robię.
Dobra, to ja odpadam.
Krzysiu!
5 sekund przewagi, 5 sekund przewagi.
Lecisz, nie, lecisz, lecisz. No.
Mhm, dobra, pewnie.
Pan jak dzieciak, pan, pana, ale patrz,
Ale jemu 2 dni przewagi by nic nie dały, człowieku.
Kurwa!
ale patrz jak dzieciak tam próbuje, patrz, patrz, jak patrz dzieciaka.
Zamknij pysk! <laughs> Zamknij pizdę!
Dygas, widzisz?
A, nie daję rady, ty!
Widzisz dzieciaka?
No ciężko!
Patrz, patrz, patrz.
A, bo tam ci odbija, kurwa, nie może skoczyć.
Patrz, nie, nie odbija, nie odbija, pana dzieciaka, no.
O!
O!
Ale zamknij to piździsko jebane!
Ja go rozpraszam, Dygas.
Niech dwóch ich wykurwi najlepiej.
Patrz, dzieciak, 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 dzieciak nie skoczy.
Mamy to, gdzie jest ta kurwa?
Nie, no nie.
O, farta miał, farta miał.
<laughs>
Nie no, nie moje, nie, nie.
Pierdoli tam z kurwa, ale...
Dobra, dajcie im popis, kurwa, tutaj teraz.
Ale dzieciak tam...
Rejs.
Masz rejsa.
O kurwa.
Lecisz, Bazon, lecisz.
Rejs może być równie dobrze bardzo randomowy.
Go, go, go. No, lipa, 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 no.
Nie, no Dygas się dwa razy blokował, nie, nie, nie.
No niestety.
Dobra, naturala jeszcze tutaj trzeba podkurwiać.
Natural, w tobie jest, kurwa, nadzieja ostatnio.
<laughs> Oj, oj, oj.
<laughs>
Nienawidzę grać na tego dzieciaka jebanego, kurwa.
<laughs>
Dobra, natural, pomyśl, no, natural, no, dzieciaku, patrz co robi dzieciak, patrz jak raszuje mnie, zobacz jakby...
Dobra, na dzieciaka.
No, chodź dzieciak, no chodź, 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 chodź tu.
No chodź, chodźcie, chodź. No co, kurwa? Minus 90? Jakim cudem minus 90?
Motylkowy prosto szybsze animacje ma, wiesz?
Ta, lepszy jest nóż.
Ale to jest granie... A.
Nie, Pevor po prostu miał lepiej naostrzony nóż i tyle.
<laughs> Tak.
To. Pewnie ta.
Łatwiej było skurować.
Co za fiut są.
Śmiech na sali jakiś, kurwa, ale w pizdę dostajemy, ty.
To dostajemy, dostajemy.
Dobra, co tu jeszcze było fajnego?
Bo dzieciak bugi wykorzystuje na mapach.
<laughs> Ta bugi wykorzystuje.
<laughs> Daj coś fajnego jeszcze tutaj pod nas.
Masz.
O.
O kurwa.
Pod was.
O.
A co
O
Lecę, dzieciak.
jest?
kurwa, ty!
Debil się zabił.
Kurwa. Pytajcie, że można zginąć, nie wiedziałem.
A bo to na tej zasadzie działa, kurwa.
Dobrze, dobrze. Za wami, za
Plecy masz, plecy masz,
Ja myślałem, że oni na
wami,
plecy masz!
górze są.
za wami. Dygas, za tobą.
Plecy masz, plecy.
<laughs>
<laughs>
A. No nie da się grać z dzieciakiem.
Ja myślałem, że wy znowu będziecie snajpić od góry.
<laughs> To się zabił, idiota.
Nie, no nie.
<laughs>
No bo kurwa.
A ja też straciłem dużo HP, też niefortunnie spadłem. Och, śmiech na sali, śmiech na sali, co tutaj się dzieje.
O.
Zostaliśmy upokorzeni, kurwa.
Trochę ta. O, SSG. Proszę bardzo.
Dobra, dawaj jeszcze se...
SSG?
SSG. No musimy na górę dolecieć po broń chyba. O, nie, skauty mamy. O, leży.
No co jest? No co to ma być? Chłop mnie w kurze zabija.
Dostał.
Nie, no strzelają do mnie.
A to jest fajna mapa akurat, tak szczerze.
Nie, nie jest fajna.
O, na górze jest, dzieciak. Trzeba
Znaczy te minigames może by były spoko, gdyby Pevor na przykład bana dostał, kurwa, to nie wiem, wtedy by było okej.
Kurwa.
No nie! No wiedziałem, ale nie skupiłem się na tym. A Pevor dostał 62 tylko, jakim cudem?
Nie wiem, no ktoś do mnie strzelił, dwie osoby mnie trafiły chyba.
Ja. Nie, ja cię trafiłem tylko. Dobra, ostatnia mapka i Golden Golik.
No, ktoś poleciał tam. Dobra, to jak odpalić wam?
Na Golden Gola jak coś bierzemy, to 1 na 1, a teraz wybierz, co tam chcesz jeszcze.
Dobra.
Golden goal.
Ciastko się czuje mocny, bo dwa razy wygrał przez przypadek na tej mapie.
No nie, ja się nie czuję mocny, czuję się jak gówno, kurwa, bo zostaliśmy, kurwa, zniszczeni jak, nie wiem, jak dzieciaczki.
Witam i zapraszam.
O kurwica, dobra.
Dobra, jedziemy, kurwa.
Kurwa, ma.
Wleciał tu!
No kurwa, nie! Miałem szansę na zabicie jednego, ale tam idealnie wleciałem teraz.
Tak, idealnie, tylko nie zabiłeś.
Odroć mnie.
Wiedziałem! Próbowałem go przeskanować, kurwa, nie trafiłem.
Nie, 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 nie!
Kurwa! Ej, 50 HP ma Pevor, 50 HP.
Obity, obity jest, natural obity jest.
Gdzie ten Retardus jest?
Ale czemu ty ten...
Boże, Boże.
Natural w ogóle bunny hopa nie korzysta, no.
No to nie umie się rozpędzić.
Zapomniałem, jak się to robi, kurwa mać.
W miejscu Ale że ten, ale że mistrzu mnie nie zabił, tam był już koniec.
No nic, no. Dobra. Dostaliśmy w pizdę fest, ale teraz Golden Goal na mapę 1 na 1. Niech...
Dobra.
Nie, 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 musi najpierw stary dawaj te teki, a potem 1 na 1.
Dobra, dobra, to najpierw teki, pistola, a później ten, a później...
No dobra.
Dwa Golden Gole będą.
Teraz wjeżdżam w tego enigmę, już się wkurwia tym enigmą jebanym.
<laughs>
Bez kitu.
<laughs> To teki.
Wal leszcza na dziurę.
Mapa na teki, tylko natural teka zawinął.
Nie będę. No mam w piździe, to ja jestem.
No kurwa, jaki to jest random shot!
Gdzie jest ten?
No, nie, nie wierzę.
Nie wiem, kurwa! Usuń tą mapę z tego workshopu, ty kurwa pedale jebane, co ty zrobiłeś.
<laughs> Co ty?
Ja pierdolę.
<laughs>
Dygas.
Dyga, spokojnie.
Nie no. Dyga, skierujesz ich, zobacz tabelę.
No wiem akurat.
No.
Dobra, dawaj ostatnia 1 na 1.
1 na 1, odpal ktoś.
Tak, last mapa. Aby wybrało coś pod nas, kurwa. A nie to skakanie, kurwa, dla dzieci.
Jakie skakanie.
No to takie wiesz, co wtedy, co się stało, mierzyłem, a ten movement.
No ale na uspy przecież i tak pizdę dostałeś.
Ja on chce 1 na 1 po prostu, wiesz, kurwa.
1 na 1, ta.
No nie wiem, kto tam wybiera, to wybierz.
Serw. A ja wybieram, dobra.
Ja pierdolę se.
Kurwa mać.
I ja mam takich retardusów w teamie, no kurwa.
<laughs>
Ej, ogólnie 16-2 jest jak coś, nie?
No. Dobra. Dobra, teraz zobaczymy.
Lecimy, no, lecimy, kurwa, niech żółwia da.
Rejsik? Nie, co będzie teraz? O, jest.
Co
Karmienie
Żółw, dobra,
to jest?
żółwia.
karmienie żółwia, to jest łatwe,
Co to jest?
Z kim?
Co to jest?
Dygasa, kurwa. No bierzesz ten i karmisz żółwia.
Bierzesz pomarańcze i lecisz, ty.
Aha.
I tyle. Dzieciak, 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 patrz.
Gdzie jest? Blisko jest.
Na!
O kurwa.
Kurwa, minimalnie.
<laughs>
Karmienie żółwia.
Jebany dzieciak.
Karmienie leszcza to było.
To, co ty mówisz? Nie, nie obrażaj mi kolegi z drużyny, kurwa. O Boże!
Karmienie leszcza to
O
No!
muszę chyba wyjąć kutasa i wam
nie!
No i co, dzieciaku?
go powkładać,
No i co,
<laughs>
kurwa.
dzieciaku?
O!
Patrz, jak dzieciak się porusza. Zobacz, co ten dzieciak robi, ty. No, dzieciaczku, co jest? Natural, co się dzieje?
Zamknij mordę.
<laughs> Dzieciaczku, halo, żyjesz tam?
A ty, Pevor, skaczesz czy Enigma?
No ja.
Pevor, Pevor.
Kurwa, Enigma.
Dzieciaku, co jest, dzieciaczku?
<laughs>
Co jest się dzieje? Skoczysz tam na górę, czy nie skoczysz? Ale prawie ci wyszło.
O!
Halo, dzieciaczku.
Morda.
Papa, jaki bobasek, zobacz, zobacz, papa. Iś!
<laughs> Pies, pies!
Dobra.
A może być dwa razy pod rząd na przykład ta sama?
Skamij to.
Nie wiem.
Może być.
Być dwa razy pod rząd.
No.
Masz teraz najfy.
A ja mam mniej HP!
Tak, mniej HP masz. Ile masz?
No ma, a właśnie,
75.
A czemu?
dlatego ty wygrałeś wtedy.
75 mam,
Dobra, Pevor oszukuje, Pevor oszukuje.
Ale czemu on ma mniej HP? On coś kliknął.
Nie wiem, tu jest plus minus 20 HP.
Czekaj, ja coś tylko zobaczę.
A czekaj,
Dobra,
No nie bij mnie,
czekaj, czekaj.
tobą.
czekaj!
No ale co chcesz zobaczyć?
<laughs>
No chciałem zobaczyć jedną, dobra, nieważne już, dobra.
No ale podchodzisz do mnie i coś chcesz zobaczyć.
Masz nieuczciwe zagranie, no taki właśnie jest Pevor, dobra.
No ale co ty chcesz, no?
No ale daj mu zobaczyć tylko, no daj mu.
Dobra, daj spoceńcowi, daj spoceńcowi, już chuj, niech
No nic już nie chcę, już nic nie chcę.
Masz, 1 na 1 będzie, dawaj, z Enigmą.
ma.
Tak serio to chciałem zobaczyć, chciałem ci kosę w plecy wjebać.
Nie wiem, no chłop... No właśnie, no i coś nieuczciwie gada do mnie.
<laughs> Dodge. O kurwa, o nie!
No i masz teraz. Masz. No Rysiek, co się dzieje? Rysiek, skup się teraz. Pokaż, Rysiek, klasę. No, halo, Rysiek.
Dobra, no.
<laughs>
Nie słyszę cię, Rysiek.
Nie ma mnie.
Halo.
Dzieciak, dzieciak.
Podskocz, podskocz, Rysiu. Dobrze, dobrze.
<laughs>
Pamiętaj, pamiętaj, pod kontrolę masz kucanie, pod spacją masz skok.
Skacz Enigma, no Enigma.
Pamiętasz?
Ta.
Powiedz, pod co masz skok? Pod co masz skok?
Nie interesuj się. I ale ty stary mnie nie rozproszysz, to...
A kucanie pod jaki klawisz? Pod jaki klawisz masz? Nie rozproszę cię, tak?
Nie wiem, Ciastko ma żelazną psychikę, człowieku, dla niego nie ma bata.
Na pewno? Dobrze, Rysiek, dobrze, Rysiek. To powiedz mi, ile piw wczoraj wypiłeś?
Nic.
O.
Powiedz mi, ile piw wczoraj wypiłeś? Nic, a mówiłeś, że piłeś coś.
Nie no, mówisz, że piłeś, no to
A ja nie piję, ale
Mówiłeś, że
prawda.
nie Bo nie piję piwa.
piłeś, oszuście. No, a co piłeś?
<laughs>
Co piłeś wczoraj? Proszę powiedzieć, bo piwa piłeś 3 dni temu. Co piłeś wczoraj?
Bacardi.
Jakie?
Bacardi. Ile wypiłeś? Ile wypiłeś tego, proszę powiedzieć?
Nic.
Lubię ze szklanki, no.
No jak nic? Patrz, jak on kłamie, przed chwilą mówiłeś, że piłeś.
No niedużo, niedużo.
No nie pił, ale...
Dobra, widzę, że Blakusownia ci się udzieliła.
No ile wypiłeś? Co? Ile wypiłeś?
Nie warte uwagi.
Jeszcze zacznij kłamać, jak mówisz dzień dobry, no zajebiście, Ciastko,
No ile?
Ale
zajebiście.
Rysiu, ale się skup, Rysiu, teraz będzie skok.
ten...
No podskocz, dobrze.
Przecież on nie pił.
Teraz kucnij, kucnij. Rysiek, podskocz. Dobrze, podskocz, z kontrolem. Zobacz, Enigma się z ciebie śmieje po lewej, zobacz to. Dobrze!
No kurwa, pedofile jebane!
<laughs>
Za szybko to zaczęło lecieć, dobra.
A pierdolę.
To by było na tyle. Kanały chłopaków są...
Miałem dwa golden gole miały być, ty.
Już,
No były dwa, były
No były dwa, były.
Tak?
dwa.
starczy tej mapy pierdolonej.
No było na uspy i było
A,
Były.
1-1.
to dobra.
Łapkę w górę proszę zostawić. Im więcej łapek, tym będą częściej minigamesy tutaj dla widza. Kanały chłopaków w opisie.
Ale czemu kłamiesz? To zależy od nas, czy będzie częściej, czy nie.
A, no to <laughs> zależy, czy będziesz w ogóle przychodził do nagrywki. No tak, zapomniałem.
I trzymajcie się, zostawcie sobie jakiś komentarz, trzymajcie się, cześć, cześć chłopaki.
Elo.
Cześć, cześć.
Nara.
Dobra.